Dzień dobry, jestem Marcin. Chciałem powiedzieć, że system przekonał mnie do tego, że samochody elektryczne są zajebiste. Jestem tu czwarty dzień z rzędu i on stoi i się ładuje. I tak jak ma na boku napisane, że zero emisji, zero, to jestem w stanie w to uwierzyć. No bo on rzeczywiście, on jeszcze nie wyprodukował grama jakiegoś zbędnego shitu. Zero emisji. Zero. Czynnej. Obierna, tam gdzieś jest elektrownia, tam gdzieś tam pewnie. I z niej się dymi. Z niej się dymi. Ale tu zero emisji. 4 dni. 4 nie wyemitował nic. Nie przeciągnął też nic, żadnej naczepy, ale to statystyka jest królową nauk. Najważniejsze, że zero emisji. No.